Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Mazowsze Wiadomości z regionu. A w tym wydaniu planowana przebudowa drogi w Bąkowej i w Pionkach i oddany już odcinek drogi powiatowej od Suskowoli do Policznej. Samorząd województwa wspiera ważne dla mieszkańców inwestycje. 41 milionów złotych na realizację 189 inwestycji sportowych w regionie. Kontrowersje wokół rozbudowy portu lotniczego w Baranowie. Radni województwa uruchomili doraźną komisję sejmiku, która zajęła się tym tematem na swoim pierwszym posiedzeniu. Mazowsze dofinansuje drogi. Przebudowa drogi powiatowej w Bąkowej i ulicy Garszwo w Pionkach to inwestycje, które będą realizowane dzięki środkom z budżetu województwa mazowieckiego. Natomiast podróżujący do Radomia, Pionek czy Zwolenia już korzystają z nowej drogi powiatowej na odcinku od Suskowoli do Policznej.
Nowe drogi to lepszy dojazd dla okolicznych mieszkańców, jak i dla podróżujących. Są to istotne inwestycje także dla rozwoju przedsiębiorczości.
Inwestycje drogowe to krwioobieg gospodarczy, to oczywiście ułatwienia komunikacyjne dla mieszkańców, ale ten aspekt gospodarczy ma kluczowe znaczenie, bo powoduje rzeczywiście rozwój przedsiębiorczości.
Samorządy chętnie zgłaszają nowe drogowe projekty.
To widać, że tych projektów jest dużo i te projekty są potrzebne. Strasznie się zmieniają też nasze miejscowości, to nas bardzo cieszy i w dalszym ciągu myślę, że będziemy jako samorząd województwa wspierać naszych partnerów, a więc samorządy.
Dzięki wsparciu samorządu Mazowsza przebudowana zostanie droga powiatowa w miejscowości Bąkowa, która ma być gotowa w grudniu 2024 roku. Mieszkańcy sygnalizują, że takie inwestycje są bardzo potrzebne.
Korzystamy z ulicy rowerami, samochodami. Powinny być, mi się wydaje, że no powinny być ulice tak jak trzeba.
Wsparcie z budżetu województwa mazowieckiego trafi również do Pionek. Zostanie tam zmodernizowana ulica Garszwo.
Tam jest bardzo słaba droga. Ja ogólnie <laughs> jeżdżę tamtędy, bo mój synek tam ma kolegów na Janusznie, więc muszę przejechać tamtą ulicą, więc bardzo jesteśmy za. <laughs>
Dzięki ponad 230 tysiącom złotych wsparcia samorządu Mazowsza przebudowano drogę powiatową relacji Suskowola-Policzna. Blisko kilometrowy odcinek drogi zyskał nową nawierzchnię.
Droga była w złym stanie technicznym. W związku z tym chcieliśmy to zadanie zrealizować. Ważny jest komfort, ważne jest bezpieczeństwo podróżnych. Ponadto są wnioski mieszkańców, także chcemy niejako wychodzić naprzeciw potrzebom tutaj też społeczny.
Na modernizację drogi relacji Suskowola-Policzna oraz planowaną przebudowę dróg w Bąkowej i w Pionkach w ramach programu wsparcia zadań ważnych dla równomiernego rozwoju samorząd województwa mazowieckiego przeznaczył ponad 2 miliony złotych.
Radni województwa mazowieckiego zdecydowali. Ponad 41 milionów złotych samorząd Mazowsza przeznaczy w tym roku na realizację 189 inwestycji sportowych w regionie.
Ruch jest najzdrowszym sposobem spędzania wolnego czasu, a sport powinien być istotnym elementem w naszym życiu, szczególnie po izolacji związanej z COVID-em. Mając to na uwadze, radni samorządu województwa mazowieckiego zadecydowali o dofinansowaniu bazy sportowej w regionie.
Jest to inwestycja w zdrowie i kondycję młodego człowieka. Jesteśmy dumni z tego programu, bo nasz program Mazowsze dla Sportu to 189 wniosków, które zostały dofinansowane właśnie w tym roku na kwotę ponad 41 milionów.
Inwestycje sportowe to nie tylko budowa nowych obiektów, to także modernizacja i doposażenie już istniejących kompleksów.
Od boisk sportowych, doposażenie hal sportowych, remont, modernizację tych hal, ale też skateparki, pump tracki, no takie nowoczesne formy różnego rodzaju wypoczynku, lodowiska, jeśli chodzi o sporty zimowe. Także bardzo, bardzo to jest różnorodna oferta.
Z dofinansowanych obiektów korzystają głównie młodzi Mazowszanie, ale adresowane są do wszystkich, którzy chcą być aktywni.
Do wszystkich jest skierowane. Ten, kto ma chęć i ochotę, na pewno będzie mógł z tych obiektów korzystać.
Od początku trwania programu Mazowsze dla Sportu dzięki ponad 60 milionom złotych udało się wybudować lub zmodernizować aż 502 obiekty sportowe.
Radni Mazowsza chcą wysłuchać głosu samorządów i mieszkańców. Dlatego powstała doraźna komisja Sejmiku Mazowsza do spraw budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego w Baranowie. Mieszkańcy, którzy mają tu domy i gospodarstwa, obawiają się o swój los i warunki wywłaszczenia. W tym tygodniu odbyło się pierwsze posiedzenie.
Centralny port komunikacyjny ma zostać wybudowany na 8 hektarach ziemi na terenie Baranowa, Teresina, Torowa i Wiskitek. To oznacza wywłaszczanie ziem rolników czy seniorów, którzy mieszkają tu od dziesięcioleci. Ale warunki wywłaszczenia nie są znane. Narodziło się wiele wątpliwości. Z tego powodu powstała doraźna komisja sejmikowa do spraw budowy CPK. Zasiadają w niej po 3 osoby z KO, PiSu i PSL-u.
Mieszkańcy z dnia na dzień, samorządowcy z dnia na dzień dowiedzieli się o tym, że w tym miejscu będzie zbudowane lotnisko. Za chwileczkę powstała specjalna ustawa w tym zakresie.
To było kilka lat temu. Dzisiaj, w 2022 roku, prace nad przygotowaniem gigalotniska trwają. Prace, które, jak mówią mieszkańcy gmin, na których ma powstać lotnisko, toczone są bez rzetelnych rozmów i informacji dla nich.
Komisja powstała, by w imieniu mieszkańców monitorować sytuację i w razie potrzeby interweniować, bo CPK to nie tylko samo lotnisko, ale też infrastruktura kolejowa, która będzie przebiegać przez zamieszkałe działki. To też obwodnica Warszawy.
Według ekspertów pod każdym względem społecznym, także ekonomicznym, środowiskowym, port CPK i cała infrastruktura jest niekorzystna. Dlatego apelujemy do pana Horały, żeby pokazał biznesplan.
Mieszkańców niepokoi kwestia wykupu ich działek.
Mieszkańcy dowiadują się, że ich często oddany 2, 3, 4, czasem 10 lat temu do użytku dom, na który jeszcze zostało im 20 lat spłaty kredytu mieszkaniowego, znajduje się właśnie w bezpośrednim sąsiedztwie lub nawet pod planowaną linią kolejową.
I między innymi o tym na pierwszym wyjazdowym posiedzeniu z udziałem mieszkańców mówiła wójt gminy Baranów.
To są mieszkańcy, którzy mają kredyty, mają pożyczki, zainwestowali w swoją ziemię, zainwestowali w swoje nieruchomości. To są mieszkańcy, którzy są rolnikami, którzy uprawiają swoją ziemię, którzy tutaj mają gospodarstwa. Też chcieliby inwestować w swoje gospodarstwa, natomiast nie wiedzą, co będzie dalej, nie wiedzą, jaki los ich czeka.
Mieszkańcy zwyczajnie nie wiedzą, czy kwoty odszkodowania pokryją kredyty, które zaciągnęli. Członków komisji budowa CPK niepokoi też w kontekście funkcjonowania lotniska w Modlinie. Nie można jednak pominąć lotniska w Radomiu, które ma zostać otwarte w przyszłym roku.
W tym roku samorząd Mazowsza stawia na aktywny wypoczynek pod hasłem Mazo Przygody. Sezon turystyczny zainaugurowano już m.in. nad Stawem Górnym w Pionkach, w Forcie Bema, w Ostrołęce i w Siedlcach.
Nowa kampania turystyczna samorządu województwa opiera się na zabawie w słowotwórstwo przez łączenie przedrostka Mazo z wybranym słowem. W ten sposób mieszkańcy i turyści będą bywać w mazo miejscach, czuć mazo smaki czy odbywać mazo podróże.
I Mazo to jest tak naprawdę początek tej całej przygody. Mazo to jest początek też nazwy Mazowsze. Etymologia nazwy Mazowsze właśnie wywodzi się, że składa się z dwóch członów. Mazo i wsze. Mazo to jest jakby wytłumaczenie, że kiedyś na ziemiach mazowieckich były tereny bardziej bagniste, więc osoby, które pracowały na tej ziemi, były zazwyczaj pomazane, ubrudzone.
A wsze to jest tak naprawdę większa zbiorowość i ona jakby określa Mazowsze jako całość.
Mazowsze to doskonały wybór dla osób chcących odpocząć w sezonie letnim w pięknych okolicznościach przyrody, w serdecznej atmosferze, rozkoszując się smakami regionalnych potraw.
Chcemy, żeby mieszkańcy Mazowsza, ale no nie tylko, mogli razem wspólnie zwiedzać to, co jest najpiękniejsze na tym naszym terenie, a mamy naprawdę przepiękne miejsca poprzez Mazowiecki Zespół Parków Krajobrazowych, ale również nasze instytucje kultury, które są bardzo ciekawe i mają bardzo wiele do zaoferowania.
Oferta turystyczna regionu zadowoli najbardziej wymagających turystów. Sympatycy historii mogą wybrać się do Liwu i zwiedzić zamek zbudowany w XV wieku przez Janusza I Starego.
Zapraszamy Państwa do oglądania wystaw czasowych oraz stałych. Prezentujemy jedną z największych kolekcji broni w Polsce, mebli oraz obrazów wybitnych twórców, takich jak Ajdukiewicz, Fałat, Kossak.
Doskonałym miejscem dla miłośników wypoczynku nad wodą jest m.in. Staw Górny w Pionkach, który diametralnie zmienił się w ostatnich latach. Było to możliwe dzięki ponad 4,5 miliona złotych wsparcia unijnego przyznanego przez władze regionu. Więcej o tegorocznych działaniach można znaleźć w mediach społecznościowych na profilach Mazowsze, Serce Polski oraz Moda na Mazowsze.
Mazowsze przeznaczy kolejne pieniądze na termomodernizację obiektów użyteczności publicznej. Mowa na przykład o budynkach dwóch ochotniczych straży pożarnych w gminie Rybno.
Blisko 6 milionów złotych unijnego dofinansowania dzięki decyzji Zarządu Województwa Mazowieckiego przeznaczono na termomodernizację dwóch szkół w Płońsku i budynków Płockiego Zakładu Opieki Zdrowotnej, a 650 tysięcy złotych trafi do strażnic OSP w Matyldowie i Cyprianach w gminie Rybno. Umowy zostały podpisane pod koniec kwietnia.
Termomodernizacja budynków użyteczności publicznej, Ochotnicza Straż Pożarna w Matyldowie i Ochotnicza Straż Pożarna w Cyprianach. Zostaną te dwa obiekty zmodernizowane, generalnie wyremontowane w środku.
Oprócz ocieplenia budynków i wymiany okien i drzwi, zmodernizowane będą instalacje centralnego ogrzewania, a na dachach pojawią się panele fotowoltaiczne. W planach jest także budowa podjazdów dla osób niepełnosprawnych. Będzie nie tylko ładniej, ale i oszczędniej i bardziej ekologicznie. Zmniejszą się rachunki za ocieplanie i ograniczone zostanie przenikanie zanieczyszczeń do atmosfery, co wpłynie korzystnie na stan lokalnego powietrza.
Mieszkańcy gminy Mrozy mogą już cieszyć się nowo otwartą tężnią solną. Inwestycja powstała w ramach budżetu obywatelskiego Mazowsza na terenie szpitala w Rudce. Na projekty zgłoszone do tegorocznej edycji programu można głosować już od przyszłego tygodnia.
Tego typu obiektów w Polsce jest 6. W tężni solnej służącej do haloterapii wykorzystuje się innowacyjną metodę wytwarzania suchego aerozolu solnego w zmiennych warunkach atmosferycznych. Badania kliniczne dowodzą, że ta terapia skutecznie zapobiega i zwalcza stany zapalne dróg oddechowych.
To jest fantastyczne to, że ona może działać cały rok, w zimie również i tutaj to jest fajne, dlatego że na przykład w przypadku przeziębień, takich infekcji, to czasami wystarczy to oczyścić ten układ oddechowy i na przykład jeżeli zauważymy taką objawy infekcji, wystarczy przyjść 2-3 razy i można zastopować po prostu tą infekcję na samym starcie.
Nowo wybudowana tężnia znajduje się na terenie kompleksu szpitala w Rudce, w którym funkcjonowało dawniej sanatorium dla pacjentów z chorobami układu oddechowego. Obok powstały wiata rowerowa, ławki piknikowe i toaleta. Koszt inwestycji to 500 000 złotych. Obiekt, zgodnie z ideą budżetu, będzie służył nie tylko pacjentom, ale całej lokalnej społeczności.
Ludzie powinni z tego korzystać, bo to jest według tego, co mówi ten tutaj właściciel tego, to bardziej to nawet tu jest lepsze to niż takie te solanki, co są ogólnie te groty solne. A tu jest prawidłowy przebieg tego jodu się nawet wydobywa po prostu.
Mazowszanie bardzo chętnie korzystają z tężni.
One dodają trochę zdrowia. Nam, starym ludziom, to one dużo dają, naprawdę dużo. Całą zimę miałam katar. Całą zimę. Nie mogłam go zgubić niczym. Natomiast w tej chwili katar mi minął, nie mam kataru i chodzę swobodnie.
O budowie tężni w Rudce zdecydowali sami mieszkańcy, głosując na ten projekt w pierwszej edycji budżetu obywatelskiego Mazowsza, do którego z roku na rok rośnie liczba zgłoszeń.
Dzisiaj ta tężnia pokazuje, że determinacja ogromna była, jeśli chodzi tutaj o tą tężnię i ja chciałabym podziękować mieszkańcom, bo to jest ich zasługa.
Głosowanie rusza 8 czerwca. Na projekty można oddawać głosy do końca tego miesiąca.
Dzięki budżetowi obywatelskiemu jako mieszkańcy mamy realny wpływ na to, które projekty zostaną zrealizowane w naszej okolicy, dlatego warto zagłosować. A ja się już z Państwem żegnam. Do zobaczenia za tydzień.